Było badanie na nowogiografię, po którym się czułem, jakbym przerzucił wagon węgla. Po raz pierwszy pojechałem na, na przeszukanie ze starszymi, ze starszymi kolegami. Padło. Miałem pisać protokół, bo wiadomo, młody. Młodemu się robić jakieś takie rzeczy niewdzięczne, którym się inny nie chce, no to będziesz pisał protokół. Na różne postępowania były w cudzysłowie młody. Był W A T. Jedyny, kto nie popełnia błędów, to jeżeli nic nie robi. Gdzieś tam krążą miejskie legendy o tych wszech, wszechwładnych i wszechmocnych służbach, które, które wszystkim, które wszystkim trzęsą i sterują. Ich wyżsi albo jeszcze wyżsi przełożeni robią bardzo dziwne rzeczy, robią rzeczy, które nie mają nic wspólnego z interesem służby. I to są braki w szkoleniu. To jest to, że państwo pozwoliło na już nie lukę, na przepaść pokoleniową w policji. To tak naprawdę po pierwsze nic nie znaczy, a po drugie to jest mydlenie oczu społeczeństwu. Nie wiem, czy startujemy z poziomu lat dziewięćdziesiątych, jeżeli z wyższego, to niewiele wyższego. Bardzo trudno jest doprowadzić do sytuacji, żeby, żeby politycy sami z siebie oddali te zabawki, które im tak, tak bardzo dobrze robią. Taki sam czyn popełniony na szkodę na przykład osób homoseksualnych może być tylko co najwyżej nie, na znieważenie, na zwykłe. Atakował w sposób często bardzo brutalny, czy to czynem, czy słowem inne osoby. To była totalna fikcja prawna, tak? Ponieważ należało w cudzysłowie wykazać, że płeć została źle, błędnie oznaczona przy urodzeniu. Jeżeli były jakiekolwiek inne y, zabiegi medyczne w międzyczasie, przedkładaliśmy, przedkładaliśmy zaświadczenie o przejściu. Osoby z grup mniejszościowych muszą się totalnie użerać i zmagać z rzeczami, z którymi się użerać i zmagać nie powinny.